Zapraszam na odcinek Polscy aktorzy kabaretowi czasów P R L ze swoimi synami i córkami. Janusz Rewiński, urodzony we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego w Żarach. Aktor, satyryk i polityk. Janusz Rewiński urodził się w rodzinie wywodzącej się z polskich Kresów, z okolic Równego na Wołyniu. Ukończył Technikum Budowy Silników Lotniczych we Wrocławiu, następnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim studia na Wydziale Aktorskim P W S T w Krakowie. Już podczas studiów występował w prowadzonych przez Wiesława Dymnego spotkaniach z balladą oraz w Piwnicy pod Baranami. Przez kilka lat wraz z Zenonem Laskowikiem występował w kabarecie Tey. Popularność przyniosły mu występy w kabarecie Olgi Lipińskiej, w którym wcielił się w rolę Miśka, gruboskórnego dyrektora teatru. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące cztery występował wraz z Krzysztofem Piaseckim w programie kabaretowym Ale Plama. W dwa tysiące dziesiątym został odznaczony srebrnym, a w dwa tysiące szesnastym złotym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Był ojcem Jonasza Rewińskiego, który jest dziennikarzem i prezenterem T V P World. Miał również drugiego syna, Aleksandra Rewińskiego, który jest śpiewakiem operowym. Janusz Rewiński od dłuższego czasu zmagał się z problemami zdrowotnymi. Zmarł pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego w Warszawie w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Dokładna przyczyna śmierci nie została podana w informacjach medialnych. Jego syn Jonasz przekazał, tu cytat: pierwszego czerwca stoczył walkę ze swoim stanem zdrowia. Niestety tym razem nie dał rady. Artysta został pochowany na cmentarzu w Radości. Jerzy Kryszak, urodzony w kwietniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, aktor teatralny, filmowy i dubbingowy, satyryk, artysta kabaretowy, prezenter telewizyjny oraz fotograf. Urodził się i wychował w Kaliszu, gdzie w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt osiem uczęszczał do Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Asnyka. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym przeniósł się do warszawskiego Teatru Ateneum, gdzie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim zagrał Hamleta. Z Ateneum związany był do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. Największą sympatię wśród telewidzów zyskał jako doktor Zdzisław Kołek z serialu komediowego Stanisława Barei Alternatywy cztery. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery współprowadził kabaret polityczny Polskie Zoo. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym zdobył złotą odznakę w plebiscycie Tele Rzeczypospolitej Złota Piątka. Występował w programie Janusza Zaorskiego H B O na stojaka. Drugą żoną aktora była Tatiana Kołodziejska. Ma z nią syna Pawła. Następnie związał się z Agnieszką Kryszak, z którą ma synów Kubę i Kamila.
Marek Siudym, urodzony w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego w Łodzi, aktor teatralny, filmowy i kabaretowy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym ukończył Liceum Ogólnokształcące w Łodzi. W tym samym roku zdał egzaminy do Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych w Łodzi, ale nie został przyjęty ze względu na zbyt słabe wyniki na maturze. Po odbyciu zasadniczej służby wojskowej zdał egzaminy do Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej, którą ukończył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Dwa lata później na ostatnim roku studiów aktorskich współtworzył grupę kabaretową Kur, która występowała na deskach Studenckiego Teatru Satyryków w ostatnim roku jego funkcjonowania. Następnie przez kilkanaście lat był aktorem kabaretu Olgi Lipińskiej. Dużą popularność dała mu rola woźnicy węglarki w filmie Miś Stanisława Barei. Aktor był trzykrotnie żonaty. Z pierwszego małżeństwa ma córkę Agnieszkę. Drugą żoną była Joanna Siudym, z którą ma syna Tadeusza. Marcin Daniec, urodzony w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego w Wielopolu Skrzyńskim. Satyryk, artysta kabaretowy, komik i stand-uper. Ukończył szkołę podstawową numer jeden w Wielopolu, a następnie Liceum Ogólnokształcące imienia Tadeusza Kościuszki w Ropczycach. Rok po zakończeniu liceum został absolwentem studiów teatralnego we Wzdowie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym ukończył Akademię Wychowania Fizycznego w Krakowie i rozpoczął tam pracę jako pełnomocnik do spraw kulturalnych A W F. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym wraz z Krzysztofem Januszem założył kabaret Takich Dwóch. Dwa lata później pracował w Krakowie w Akademickim Centrum Kultury Alma Art, a następnie współpracował z kabaretami Wały Jagiellońskie i Pod Egidą. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego występuje samodzielnie. Dużą popularność zapewniły mu regularne występy w T V P. Od ósmego września dwa tysiące pierwszego jest żonaty z Dominiką Grobelską. Ma dwie córki, Karolinę urodzoną w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym i Wiktorię urodzoną w dwa tysiące siódmym. Bohdan Smoleń, urodzony w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego w Bielsku. Aktor, piosenkarz, satyryk, artysta kabaretowy i działacz społeczny. Ukończył Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Bielsku-Białej. Absolwent Akademii Rolniczej. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem występował w krakowskim kabarecie Pod Budą. Był jego założycielem. Za namową Zenona Laskowika przeniósł się do Poznania i występował przez siedem lat w poznańskim kabarecie Tey. Na festiwalu w Opolu otrzymał tytuł Mister Obiektywu. W połowie lat osiemdziesiątych w duecie z Krzysztofem Krawczykiem nagrał kilka humorystycznych piosenek. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ożenił się z Teresą. Mieli trzech synów: Macieja, urodzonego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, Piotra, urodzonego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym i Bartosza, urodzonego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym Piotr, jeden z jego trzech synów, powiesił się.
Aktor zmarł piętnastego grudnia dwa tysiące szesnastego w poznańskim szpitalu, w którym przebywał na skutek poważnej infekcji. Artysta od wielu lat miał problemy z oddychaniem spowodowane chorobą płuc. Został pochowany dwudziestego grudnia na cmentarzu w podpoznańskim Przeźmierowie. Jan Kobuszewski, urodzony w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego w Warszawie. Aktor teatralny, telewizyjny i filmowy, reżyser teatralny, artysta kabaretowy oraz satyryk. Urodził się w domu przy ulicy Nadwiślańskiej trzy na Nowym Bródnie w rodzinie katolickiej jako syn Aliny i Edwarda Kobuszewskich. Był najmłodszym z trójki dzieci. Miał dwie starsze siostry, Marię i Hannę. Ojciec pracował jako kierownik biura sejfu w Pocztowej Kasie Oszczędności. Kobuszewski związany był z Zakr oraz kabaretami Dudek i Olgi Lipińskiej. Wystąpił w około dwóch tysiącach programów telewizyjnych i kilkudziesięciu filmach. W dwa tysiące dwunastym został odznaczony Krzyżem Komandorskim z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski za wybitne zasługi dla kultury polskiej i osiągnięcia w pracy artystycznej. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym zawarł związek małżeński z Hanną Zembrzuska, aktorką teatralną i filmową. Mieli jedną córkę, Marynę. Aktor zmarł w swoim domu dwudziestego ósmego września dwa tysiące dziewiętnastego w otoczeniu rodziny w Warszawie w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Po pożegnaniu aktora w kościele świętego Stanisława Kostki oraz mszy żałobnej, trumna z ciałem aktora została pochowana w grobie rodzinnym na cmentarzu na Starych Powązkach. Tadeusz Drozda, urodzony w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego w Brzegu Dolnym, satyryk, komik, aktor i konferencjer. Absolwent Politechniki Wrocławskiej, inżynier elektryk o specjalizacji wysokie napięcia. Debiutował w stworzonym przez siebie i Jana Kaczmarka wrocławskim kabarecie Elita. W latach siedemdziesiątych rozpoczął współpracę z Telewizją Polską. W latach dziewięćdziesiątych był twórcą i prezenterem programu Dyżurny Satyryk Kraju w Polsacie. Prowadził również program Śmiechu Warte. Jesienią dwa tysiące ósmego prowadził ponownie program Dyżurny Satyryk Kraju, tym razem na antenie telewizji T V siedem Szczecin, gdzie prezentował spostrzeżenia na temat rzeczywistości społeczno-politycznej. Odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski. Jego bratem ciotecznym jest aktor Cezary Żak. Ich matki były rodzonymi siostrami. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim ożenił się z Ewą, z którą ma trzy córki: Małgorzatę, Joannę i Ewę. Wiesław Michnikowski, urodzony w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego w Warszawie. Aktor teatralny i filmowy, wykonawca piosenki aktorskiej, artysta kabaretowy. Poza teatrem popularność przyniosły mu występy estradowe, filmowe i telewizyjne. Był jedną z gwiazd telewizyjnego kabaretu starszych panów, kabaretu Dudek oraz radiowego Podwieczorku przy mikrofonie.
Aktor był żonaty z Marią Anielą Sobieszek, urodzoną w tysiąc dziewięćset trzydziestym, a zmarłą w dwa tysiące dziewiątym roku, historyk sztuki. W listopadzie dwa tysiące czternastego ukazała się książka Tani Drań, wywiad rzeka z Wiesławem Michnikowskim, przeprowadzony przez syna Marcina. Drugim synem jest rzeźbiarz Piotr Michnikowski. Wiesław Michnikowski zmarł dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące siedemnastego w Warszawie. piątego października urna z prochami aktora została złożona do grobu rodzinnego na cmentarzu Powązkowskim. Tadeusz Ross, urodzony w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego w Warszawie. Aktor, satyryk, piosenkarz. Był synem Tadeusza i Karyny. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym ukończył studia w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie i zadebiutował w teatrze. Znany z telewizyjnych i estradowych występów satyrycznych i kabaretowych, w szczególności z programu Zulu Gula. Z Piotrem Fronczewskim tworzył cykliczną audycję satyryczną. Samodzielnie stworzył też serię monologów o Staśku, opowiadanych wysokim, miękkim, sepleniącym głosem. Był autorem scenariuszy kilku odcinków serialu Miodowe Lata. W wyborach parlamentarnych dwa tysiące siódmego uzyskał mandat posła na Sejm szóstej kadencji. Był pięciokrotnie żonaty, między innymi z tancerką Małgorzatą Potocką. Jego ostatnią żoną była dziennikarka i terapeutka Sonia Ross. Miał siedmioro dzieci.
Tutaj na fotografii możemy go zobaczyć wraz z trzema córkami. Najstarsza córka to Klementyna Ross, widoczna po prawej stronie.
Aktor zmarł w nocy z trzynastego na czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a urna z jego prochami została pochowana w grobie na Powązkach Wojskowych. Nie podano, co było oficjalną przyczyną śmierci Rossa.